Tak, realizacja projektu w istotny sposób wpisuje się w nową strategię całej sieci badawczej Łukasiewicz, zwłaszcza w tych priorytetowych dla nas obszarach, takich jak związane z bezpieczeństwem państwa, zwłaszcza w obszarze zdrowia, również w rozwoju technologii wodorowych, które będą kluczowe dla transformacji energetycznej kraju. Także tutaj wspólnie z pozostałymi instytutami warszawskimi będą realizowane projekty o łącznej wartości ponad 900 milionów złotych. Tego projekt Instytutu Chemii Przemysłowej jest jednym z największych i absolutnie kluczowych dla przyszłości rozwoju infrastruktury badawczej sieci Łukasiewicz. Także jesteśmy bardzo zadowoleni z faktu uzyskania tego dofinansowania i realizacji projektu pod nazwą roboczą Kampus Mościcki. Liczymy na to, że jego efekty będą już pojawią się w 2027 roku.